Dawid wraca do formy.
Bycie nakręconym to nie tylko podniebne ewolucje, ale także ogarniawa samego siebie. Moim gościem jest dzisiaj Dawid, który...
Prowadzę sobie vloga.
Ale dobrze powiedział sobie.
Tak, powiedziałem sobie, no i chill.
No, no i chill. My na chillu przeprowadzimy dzisiaj rozmowę o tym, jak to jest dorobić się pieniędzy na YouTubie i jak to jest być rozpoznawalnym w takim mieście jak Jastrzębie-Zdrój.
Co? Szok, nie? Można? Można.
Skąd czerpiesz inspirację do swojego bloga? Bloga, vloga, co to właściwie jest?
No to jest vlog. Blog się różni tym, że no zazwyczaj na blogu się pisze, co nie? A vlog masz w formie wideo. Inspirację skąd czerpię? No ogólnie z życia codziennego, co nie? Na przykład jak miałem ten filmik Moda jest chujowa, no to to jest po prostu takie powiedzenie czegoś na poważnie, ale jednocześnie naśmianie się z czegoś, z jakiejś, że ludzie idą za społeczeństwem, nie patrzą w ogóle, nie mają swojego stylu, idą za, za tym, co jest modne na przykład.
Czyli to jest tylko hejt z twojej strony do tego wszystkiego?
Tyle nie, że hejt, tylko po prostu no, naśmianie się z tego, bo to jest żałosne moim zdaniem, że no, ludzie nie mają swojego stylu, a no, idą za resztą.
Kupiłeś sobie czapkę? To fajnie. Ale po co ci tutaj ta naklejka? Proszę powiedz. Jak sobie kupisz koszulkę, to też z metką chodzisz?
Po czym poznajesz, że ktoś ma swój styl?
No to widać po prostu, że no, każdy idzie za resztą, jak była ten hype cały na te leginsy w paski, no to było widać, że no, nikt tego wcześniej no, nie nosił, zaczęła jedna osoba, no dziewczyny mówię ogólnie. I no i później reszta, no i to się stało już bardziej śmieszne niż takie do ubioru.
Czemu wszyscy idziecie za tłumem zamiast znaleźć swój styl?
A ty masz swój styl? Czy też gonisz za modą?
Nie, nie zadawaj mi tego pytania.
Czy gonisz za modą? No masz full, masz full capa, masz plecak, masz vansy, tak, nie, Nike masz teraz jakieś ko- kowalskie czy nie kowalskie tutaj, janowskie.
Nie, nie zadawaj mi tego. No, czyli... <laughs>
Wszystko jest, w rodzinie nie zginie.
Piwko w rodzinie.
A kiedy zdecydowałeś się, żeby wystawiać swojego vloga na YouTubie? I w ogóle dlaczego zdecydowałeś się na to, żeby pokazać się w, przed kamerą, żeby w ogóle się pokazać, bo wiadomo, że łatwiej jest hejtować będąc anonimowym, pisząc, opisując i w, w takiej formie wyśmiewać. Dlaczego ty się zdecydowałeś, odważyłeś, żeby się pokazać?
No tak, no ogólnie kiedyś usłyszałem takie coś od ziomka, co też prowadził swojego vloga, że on to robi dla siebie. No ja tak sobie pomyślałem, no jakbym robił to dla siebie, no to bym sobie nagrał ten filmik i zostawił go na prywatny i bym sobie go puszczał rano. Ale no nie, no po prostu pomyślałem, że jak robię coś dla kogoś, no to to pokazuję, no i chcę jakąś opinię, krytykę i tak dalej.
A jest więcej przychylnych czy negatywnych komentarzy dla ciebie? Albo czy, czy w ogóle rozdzielasz to na pozytywną i negatywną?
stronę?
To znaczy nie mam jakiegoś problemu z negatywnymi opiniami, więc chyba tylko na pozytywną, no i jak ktoś mi coś napisze, co mam poprawić i tak dalej, no to czytam to sobie.
A jakie korzyści czerpiesz z tego, że prowadzisz takiego vloga?
No korzyści, no parę osób mnie może rozpoznać sobie na mieście, no i zarabiam sobie na tym.
Dużo? Czekaj, dużo?
Uwaga, sprostowanie.
Nie.
Znaczy, ale czy w ogóle, bo są mity na temat zarobków na YouTubie właśnie. <clears throat> Jak to jest w rzeczywistości z zarabianiem na filmach na YouTubie?
No to jest tak, że po prostu to wszystko zależy od wyświetleń. Jesteś podpięty pod jakąś firmę, no i to zależy od wyświetleń, bo wyświetlenia to są reklamy. Im więcej osób zobaczy daną reklamę, wtedy się zarabia po prostu. No zarabiasz na tym, co lubisz, co tworzysz, co nie? No i to jest tak, że no ja sobie zarabiam to jakieś pieniądze, że co, pójdę, no jak ostatnio mówiłem w filmiku, że pójdę sobie, no, dziew- wezmę dziewczynę do kina zamiast brać pieniądze od mamy, co nie? No a na przykład tacy Abstrachuje, czy tam mój taki ziomek z Warszawy, Jasiu, on po prostu już sobie może z tego wyżyć, bo no wiadomo, ma więcej wyświetleń i tak dalej.
Ty się spodziewałeś takiego sukcesu na swoim kanale? Bo jakby nie było, nie masz pojedynczych wyświetleń, tylko tam już te wyświetlenia sięgają tysięcy. Czy pierwszy filmik też był tak obfity w, w, w widzów?
To znaczy pierwszy filmik to ogólnie miałem takie wsparcie, że no parę znajomych mnie po prostu wrzuciło na fejsa, wiesz jak to jest.
Mam piętnaście tysięcy znajomych.
No nie, na początku to było tak, że no po prostu wiesz, jarałem się, że o mam sto łapek w górę, zajebiście, nie? No ale teraz jak to robię z czasem, staram się robić coraz lepiej, co nie? Że wiesz, daję sobie coraz poprzeczkę w górę, no i wiesz, kiedyś mnie jarało sto łapek w górę, a no teraz mnie jara tysiąc, nie? Że wiesz, to daje jakąś motywację po prostu do tego, co robisz, że ktoś to ogląda. Bo jest, wiesz, dużo osób coś robi, ale co z tego, jak zrobią coś zajebistego, a to ma tylko sto wyświetleń. No i to jest właśnie to.
Czyli to jest krzywda dla twórcy, tak? Jak ma mało wyświetleń na YouTubie.
To znaczy moim zdaniem krzywda dla twórcy, po prostu chyba słabo się reklamuje. A no ja na przykład jak mam więcej tam tysięcy, kurwa, lajków na Facebooku, no to wrzucę kogoś, co wi- no patrzę sobie, przeglądam YouTube'a i się czymś, czymś zajaram, no to wrzucam to po prostu, żeby więcej ludzi to obczaiło, co nie?
To takie proste.
Ty masz kontakt z, ze swoimi fanami, o ile w ogóle masz jakichś swoich fanów?
No mam kontakt przez Facebooka, mam tego swojego niby fanpage'a, <laughs> beka i no sam sobie go założyłem, no kurwa, no.
Kto ci go założył? Dobrze. Dobrze, trzeba się cenić.
No. No i jeszcze mam maila, gdzie tam sobie.
Czemu, czemu nie założyłeś mu Facebooka? Boże, fanpage'a.
Bałem się, naprawdę bałem się, no bo Da- Dawid jest straszny.
Bałeś się? Czego się bałeś? A co na to twoi rodzice?
Wiedzą w ogóle, że ci się zajmujesz czymś takim?
No to znaczy mama się zapytała tylko, czy to jest zgodne z prawem. No jest. <laughs>
Jest. Hmm. I, I tyle, co interesuje rodziców, co ich dzieci robią w domu zamknięci za drzwiami. Ty już jesteś ponad gimbazę, tak? Stąd te wszystkie hejty na, na gimnazjum i tak dalej.
No, no, no.
Czemu cię to tak denerwuje?
To znaczy nie tyle, co mnie denerwuje ogólnie gimnazjum, bo mam znajomych w gimnazjum, nie powiem, nie, nie, przy, nie, nie jest tak, że nie przyznaję się do młodszych kolegów. To jest bardziej chyba chodzi o stan umysłu, że ktoś się zachowuje jak taki totalny gimp, pomimo tego, że jest nawet w technikum czy tam w liceum.
A jakie masz dalsze plany na siebie? Czy vlog to będzie wszystko, co będzie twoim życiem, czy jakieś, jakąś inną ścieżkę zawodową kariery obierzesz?
No to znaczy jestem teraz w technikum, chcę sobie skończyć technikum i założyć firmę. I tutaj z Łuczkiem coś planujemy, ale to jeszcze nie wiadomo, co z tego będzie w sumie.
Jeśli podobał ci się filmik, to łapka w górę, to daje większą zajawę na to wszystko. To tyle. Peace yo!
W W W kropka T V Kanon kropka P L. Nowa strona telewizji.